Cześć. Może gdzieś przez przypadek w trakcie nagrywania tego filmu usłyszycie, ale za oknem słychać już fajerwerki. A co to oznacza? To oznacza, że dziś ostatni dzień grudnia, ostatni dzień roku 2019. To straszne, bo ten rok dopiero się zaczął, tyle minęło i już koniec. Koniec roku 2019. To fantastyczna okazja, żeby złożyć Wam życzenia. Nie tylko szampańskiej zabawy, nie tylko radości. Podobno jaki pierwszy dzień w roku, taki cały rok, więc bawcie się dzisiaj jak najlepiej. Koniec roku to też okazja, żeby złożyć Wam podziękowania, żeby podsumować rok 2019, bo dzięki Wam biegaczom, dzięki Wam sponsorom i partnerom i dzięki osobom, które pomagały zorganizować Niebieską Falę 2019, ale również Niebieską Falę 2018, bo gro osób uczestniczyło przy organizacji obu imprez, tak samo jak gro sponsorów i partnerów, a także gro biegaczy było z nami już drugi rok. I sobie życzylibyśmy, żebyście byli z nami również w roku 2020. A Wam na rok 2020 chcemy złożyć życzenia jak najlepszej kondycji, zdrowia, szczęścia, wszystkiego dobrego, realizacji założonych celów i żeby ten rok spłynął Wam równie szybko i równie fantastycznie jak ten. Wszystkiego dobrego w roku 2020 życzy ekipa Niebieskiej Fali. Wszystkiego dobrego!